Co ja chciałem powiedzieć, kurwa? A, to na takim ratowniku, no to masz pewnie bardziej wymagające jakby czasowo to wszystko. A tak to jak jesteś sobie programistą, robisz te wszystko w gdzieś tam swoim czasie pracy.
Znasz tego pana?
Co ty piszesz, Kretu, kurwa?
Nie. A kto to?
On umarł, to jest ten pan z tych Królowych Życia.
O.
Na pewno widziałeś go, mama to ogląda często.
Ja pierdolę. Słuchaj, nie każda baba to szon, ale każdy szon to baba.
Co to jest? O, zobacz, drzewa pobrywane. No.
9 lat to niezły wynik już. O! Au!
Proszę.
Chyba co?
O, tu masz ten, cirkus.
A, no to było to coś takiego, no, było to coś takiego.
Oglądamy?
Tak.
No ty nie oglądasz.
No ale ja czekaj.
No.
Tu. Tu. Tu, tu.
Chyba wyjebane mam, kurwa, nie oglądasz i chuj.
Kurwa, tu na czacie to sami jacyś tacy zapracowani ludzie, a ja siedzę i gram w brązy. Tragedia.
Pa, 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 pa.
Max Verstappen.
Pa, pa. Mój stary.
O tak.
Metro Central Coach Car Parking fucking chicken. A co tu kurwa jest? Fanta Orange. Fanta, cola. A ty lubisz tą kolę?
Jaką?
No to? No pokazuję ci kurwa jaką, no ja pierdolę.
Tak.
Kurwa, no nie wierzę, nie? <coughs>
Jak blisko? Do drzewka?
O tak.
Dobra, mamy ostatnią, trzecią serię, Kuba. Treningową, najważniejszą.
Ale fajna ta piosenka.
Ruszamy. <coughs> Russell pierwszy!
<laughs>
Też 1.29. Kurwa, to jak oni robią 1.29, to kurwa Verstappen zrobi 1.28, albo ten też. Norris. O kurwa.
Hamilton.
No, Hamilton jedzie, te.
Max Verstappen.
Lewis pupu.
Tutaj oczywiście są zdecydowanie większe. Charles Leclerc również na używanej, więc to trzeba będzie wziąć pod uwagę. No ale Lando Norris jedzie tutaj, ile fabryka dała i jest wolniejszy Mercedesa.
<clears throat> No.
Sporo wolniejszy też Hamilton od George'a Russella po tych dwóch sektorach.
Przepraszam.
Na Charlesa Leclerca już się składam też na ostatnie zakręty, tam delikatne odpuszczenie.
Ło, chłopie.
Czwarty George 0,6 sekundy straty.
No, Lewis będzie kurwa.
Ale niego, pamiętajmy, to jest dosyć istotne. Jest tam w świeżym komplecie Leclerc.
Piastri też Strzał, przewidywania Charlesa Leclerca.
Jest szybszy.
Piąty na strzał, ale powinien być
Verstappen, patrz, Verstappena, kurwa.
Verstappen w sektorze.
Rekordem w drugim sektorze ćwierć sekundy wolniejszy od George'a Russella. Czy Oscar Piastri coś tam w tym trzecim sektorze wycisnął? Nie. 0,3 wolniejszy. Co ten George Russell
No właśnie, kurwa, jak on to zrobił, ty?
No to czekamy na Maxa Verstappena jako ostatni. Piastri pomiędzy dwoma Mercedesami, czy Max wyciśnie w ostatnim sektorze?
Nie wycisnął.
0,2 sekundy straty do George'a Russella, mimo że tam też był rekord. Tutaj ten pierwszy sektor, tam George Russell naprawdę niesamowitego.
Ale fenomenalne okrążenie do pewnego toru. Szybszy, to wszystkich pozostałych kierowców zostawił zdecydowanie za sobą i McLaren, i Ferrari. No i też Kimiego Antonellego oraz Maxa Verstappena. Max oczywiście najbliżej George'a Russella, natomiast George teraz może sobie odetchnąć i pomyśleć sobie, dobra, no to jestem tutaj już na dobrej pozycji, mogę więcej zaryzykować, chociaż są miejsca na
Więcej niż to już nie polecam.
Tutaj już nie.
Pa, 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 pa.
Po prostu jest okej.
Ciekawe, zaraz pokażę, patrz. Pa, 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 pa. Dotknął? Dotknął!
Się na tyle. Po prostu tu wiesz, milimetry w drugą stronę i
<laughs> O, czekaj, idę. Teraz.
U. Tak dużo pieniędzy.
Tylko że nie wycieraj mi poduszki, kurwa, tam, okej?
Okej.
Rozumiem, że jemy ziemniaczki dzisiaj, normalne takie, tak?
Tak.
Te malutkie chce się utłuc z masełkiem, tak?
Okej.
I sobie kurwa je utłuczesz. Sam dzisiaj robisz, nie? Obiad.
Okej.
<clears throat>
Pierwszy teraz Russell też na Piastri tutaj szybciej niż Lando Norris, Piastri tylko jedną tysięczną sekundy szybciej niż Norris zdobywając pole szybciej.
Ach.
Teraz
Wygrał
To jeszcze nie koniec Piastri oczywiście jeszcze wielki przejazd kierunkowy, no ale komfortowej sytuacji na równoległym w komfortowej sytuacji jest oczywiście George Russell.
Sytuacji.
Trzecie miejsce dla Charlesa Leclerca w Singapurze, właśnie 2 lata temu. Okazuje się, że zrobili ewidentnie postęp, w ogóle poprawki też wprowadzone w Red Bullu. Maxa Verstappena zupełnie nowe przednie skrzydło, które daje mu jeszcze lepszą reakcję przodu samochodu, no i też odpowiednio kieruje powietrze, tak, że ten samochód jest dobrze zbalansowany. Max jest zadowolony z tego, co udało się zrobić.
A gdzie mój telefon?
Yuki Tsunoda na swoim jeszcze sobie
Max Verstappen, ty, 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 ry.
Zamiana, jeżeli chodzi o opony z Ferrari. Charles Leclerc teraz na świeżych, wcześniej na używanych, Lewis na odwrót. Pierwszy przejazd był na świeżym komplecie, teraz ma używane, chociaż pewnie ten, który zrobił tylko okrążenie wyjazdowe, więc dużej różnicy nie ma.
Tak,
No ale fakt jest faktem.
No pewnie zapytali Lewisa.
Co boli?
No tak, co boli. I może ważniejsze dla niego było, że tak naprawdę pierwszy przejazd jest takim zaklepaniem miejsca, a później można jeszcze powalczyć o coś więcej ewentualnie. Zmienia się też przyczepność na torze oczywiście. I Oscar Piastri, i Lando Norris ewidentnie mają tutaj jeszcze coś do udowodnienia, natomiast ich samochody nie spisują się chyba tak, jakby sobie wyobrażali. To nie jest końcówka zeszłego sezonu, kiedy McLaren zaczął w pewien sposób dominować. Tutaj dołączyli inni i mają przed sobą bardzo duże wyzwanie w osobach kierowców Mercedesa, w Maxie Verstappenie. No i jestem ciekawy też, co Charles Leclerc będzie tutaj w stanie zdziałać, również Lewis Hamilton, gdzie pamiętajmy, że Hamilton ma dość delikatnie przetarty start.
No i zobacz, tak jak w Baku, Lando Norris bardzo wcześnie wyjechał z garażu na tę ostatnią próbę, jest już na okrążeniu wyjazdowym, dopiero teraz wyjechał na tor z serwisowej Lewis Hamilton. Piastri, Verstappen jako ostatni dołączają do tej doborowej dziesiątki, która tutaj powalczy o czołowe pozycje startowe. Max jako ostatni będzie to okrążenie przejeżdżał, więc w napięciu będziemy czekać do samego końca. A tutaj przypomnienie tych pole position. Hamilton w Mercedesie, później trzykrotnie samochody Ferrari, no i przed rokiem Lando Norris w McLarenie.
No ale Charles Leclerc w 2022 dał się objechać na starcie Sergio Perezowi i to Perez wywalczył zwycięstwo, co mogło tylko spotęgować wściekłość Maxa Verstappena. To były te kwalifikacje, w których musiał odpuścić swoje okrążenie, bo miał za mało paliwa.
No to patrzymy. Lando Norris jako pierwszy. Tutaj mieści się ładnie w limitach toru w tym pierwszym sektorze. Dużo więcej agresji niż na tej poprzedniej próbie zdecydowanie. Tutaj wyprzedza Piastriego, który dopiero jest na okrążeniu wyjazdowym. Ale spokojnie ma czas Australijczyk, żeby przygotować sobie samochód do tej decydującej próby.
Ale też widać, jak podskakują samochody na tych wybojach ulic w Singapurze.
Oj, oj, oj.
0,2 straty po pierwszym sektorze to na razie nie wygląda najlepiej dla Lando Norrisa, ale jeszcze dwa sektory przed nim. Ten trzeci to tam McLaren może jeszcze wycisnąć coś ekstra, przynajmniej tak bywało wcześniej. Zobaczymy, czy to się potwierdzi w tych kwalifikacjach.
Troszkę inne też chyba podejście do tego okrążenia, bo swojego czasu w pierwszym sektorze też tutaj Norris nie zdołał poprawić. Zachowuje może opony na końcówkę tego okrążenia. Tam w małym okienku pędzi Charles Leclerc. Zobaczymy na tych świeżych oponach, co zrobi w pierwszym sektorze, jak to porównanie czasu będzie Wygląda podobnie jak czas Norrisa.
Jak Norrisa, tak jest. No ale to jest ciągle ćwierć sekundy straty do George'a Russella. George Russell ten pierwszy sektor przejechał w jakimś nieprawdopodobnym tempie. On też jest już na swoim okrążeniu pomiarowym i też kończy pierwszy sektor. Czy przebije ten swój czas? Nie. Na bardzo podobnym poziomie 600 sekundy wolniej niż podczas pierwszego przejazdu.
No ale rywalom wciąż tam dokłada 0,2 sekundy tak naprawdę. Norris bardzo blisko też bariery, poprawił się w środkowym sektorze, troszkę tam zbliżył się do Russella. Czy go wyprzedzi? Nie, nie da rady.
Nie, nie.
Piąty, dopiero piąty, w najlepszym wypadku piąty Lando Norris w tych kwalifikacjach. A kierowcy Ferrari przecież też mogą go jeszcze tutaj przeskoczyć.
O kurwa. Dobra, dobra.
No to się komplikuje ten weekend dla Lando Norrisa.
O!
Charles Leclerc, 0,4 sekundy straty po dwóch sektorach do George'a Russella.
O, to to.
George Russell już jest w drugim sektorze, za chwilę dojedzie do punktu pomiaru czasu właśnie po tym drugim sektorze i zobaczymy, czy jedzie szybciej. Jedzie szybciej niż wcześniej, 77 tysięcznych sekundy.
Kurwa, ale Russell jedzie, zapierdala, kurwa.
Raczej nie będzie tutaj w pierwszym rzędzie, ale poczekajmy jeszcze chwilę, 0,7 sekundy straty do George'a Russella, to jest przepaść.
<clears throat> A Russell jeszcze, kurwa, przyspieszył.
Coś nie poprawi, czyli przegra tę kwalifikację z Lewisem Hamiltonem. Pytanie, czy Hamilton będzie w stanie tu coś więcej wycisnąć. Najpierw mamy jednak George'a Russella. Czy będzie w stanie tę poprzeczkę jeszcze wyżej zawiesić?
Jest!
Minimalnie o 7-0.
Najszybszy.
Poprawił się o 7 setnych, o 7 tysięcznych.
Russell poprawia swój czas miniony i teraz jest w drugiej rzędu. Nie, nie da rady się
Przestanie. Czekamy na Maxa Verstappena. Max Verstappen otworzył już to okrążenie, pewne emocje w tym samochodzie
What's that sound?
Lewis Hamilton.
Straty ponad pół sekundy straty. Zaskoczył, naprawdę nie wiem, co robi ten tor. Nie da się zrobić pół sekundy w tym ostatnim sektorze. Tak mi się przynajmniej wydaje. A Max Verstappen, ciekawe, czy będzie szybszy od George'a Russella, czy nie, po tych dwóch sektorach 1.3.804 George Russell
Dawaj, kurwa, Lewis, dawaj, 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 dawaj!
czy ten drugi sektor wolniejszy prawie o 0,2 sekundy.
Kurwa. <clears throat>
Trzeci może być ważny, jeszcze mamy Piastriego w strefie okrążeniowym.
Czy tutaj Max Verstappen tej fazy pachniało kłopotami, pachniało uszkodzeniem przedniego zawieszenia. Jest już otwarte tylne skrzydło w strefie DRS, ostatnich 10 sekund tego przejazdu. I za chwilkę będziemy wiedzieli, George Russell czy Max Verstappen, kto z nich będzie najszybszy. Oscar Piastri trzeci, to już wiadomo, Max Verstappen padnie na metę przed czy za George'em Russellem, za George'em Russellem, George Russell z pole position przed Grand Prix Singapuru, ależ mamy niespodziewane rozstrzygnięcie.
Zwolnił już. Zwolnił. No. Kurwa.
Toto Wolff może się uśmiechnąć, a George Russell dokłada kolejny paragraf.
Paragraf, kurwa. Chyba zaraz zrobię ci kręcenie wora.
Tak samo było też przecież o tych. O zwierzętach, nie? Tak, tych kretów.
Albo się kominek dawało i drewniane krzesło obok. I blokowało dojście do kominka.
P, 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 P. Głodny jesteś?
Nie.
Max Verstappen. Możesz się posunąć trochę tam dalej? Masz te poduszki swoje. O. Kurwa. Posunęłeś tylko tą część ciała, a dupa kurwa została. Posuń się dalej, proszę cię. Ugh. Ugh.
Szczerze chuj to wie.
No. Tak może być?
No.
A tu pachnie ładnie, co? Czym? Gównem. <laughs> Czy jest tam Melania?
Nie.
Bo nie ma co szukać sensu w logice wielkich korporacji.